Wszystko dobrze. Witam drogich kolegów i drogie koleżanki. Ten film powstaje specjalnie dla was. Pozdrawiam całą klasę czwartą B. <laughs> Ja wiem, że może mnie nie kojarzycie i nie pamiętacie, ale to nic. Ten film właśnie jest po to, żebyście zapamiętali mnie do końca życia. <laughs> Jestem Adaś, Adaś Piętka. I wiem, że pewnie teraz dużo osób się śmieje. Zawsze się śmiejecie, gdy czytają obecność. Ale tą piętkę zapamiętacie, k***a, do końca życia. Będzie wam się śniła co noc. Będziecie mieć koszmary. Adaś! Mamo! Zaraz przyjdę!
Przyjdź na obiadek!
Dobrze, mamo! Na czym to ja skończyłem? Jesteśmy właśnie w moim pokoju, w moim cudownym pokoju. Dobra, zacznijmy. Na początek, Zosia, kocham cię. Jesteś najpiękniejszą, najcudowniejszą dziewczyną w naszej klasie. Kiedyś weźmiemy ślub. Ale jeżeli będzie taka sytuacja, że nie będziesz chciała, w co oczywiście wątpię, to zakładam ci worek na łeb! Pakuję cię do bagażnika! Zawijam cię do paki! Bierzemy ślub w piwnicy! Później rodzisz mi dzieci! I tworzymy cudowną rodzinę! Po prostu nie masz nic do gadania! Przepraszam, poniosło mnie troszeczkę. Zosia, lowciam cię. Bartek, nie wiem czy go pamiętacie, był moim najlepszym przyjacielem. Powtarzam, był. Często do mnie przychodził, widział wszystko, co tu się dzieje i chciał mnie podkablować. Nie skończyło się to dla niego dobrze. Pewnie go nie pamiętacie, to było bardzo dawno temu. Był sobie kiedyś taki Bartek. Chciał po prostu wyjawić moje sekrety. A, Andrzeju, ty najfajniejszy, najprzystojniejszy, najlepszy chłopaku ze szkoły. Ten najfajniejszy chłopak. Każdy chce być jak on. Każda dziewczyna go chce. Nawet moja Zosia, głupia szmata. Ogólnie dużo zajmuje się genetyką. No i po prostu zamienię się w ciebie. Będę miał twoje ciało, twoją urodę, będę tym najfajniejszym chłopakiem. A po ciebie podjedzie biały van. Miro. Tak, ten Miro, który wszystkim dokucza. A w szczególności mi. W sensie dokuczał. Nikt mi nie chciał pomóc, gdy ten robił mi majtkowanie na tle całej szkoły. Ale nie wiem, czy zauważyliście, że Mira dawno nie było w szkole. Był Miro i go nie ma. Anka, Anka k***wa śmietanka. Ty śmiałaś się ze mnie, że nic się nie odzywam. Nabijałaś się ze mnie. Jesteście za mało inteligentni, żeby ze mną rozmawiać. Ty taka zawsze wygadana byłaś. Jak wrócisz do szkoły, to opowiesz wszystkim, dlaczego tygodniami leżałaś w szpitalu, bo twój język wyparował. A nie, czekaj. I na koniec, mój największy wróg, Mateusz, widły przełóż. Czy tam k***wa wajcha, nie wiem. Mózg klasy. Zawsze ten najmądrzejszy. Niby najmądrzejszy. Najmądrzejszy k***wa, bo matka dyrektorka. I synek oczywiście musi mieć pierwsze miejsce, tak? Ale każdy Każdy dobrze wiedział, że to ja jestem numer jeden! Number one, top jeden! Ta cała szkoła to jest wasze królestwo, tak? Smutno by było, gdyby to królestwo znikło. Jednym magicznym przyciskiem. A co by było, gdyby milion takich kibli spadło na tą budę? Muszę was wszystkich ustawić. Każdy powinien znać swoje miejsce w szeregu. Ten filmik dostanie każdy z was. Przyleci k***a jakimś jebanym gołębiem. Nie znaliście mnie od tej strony, ale poznacie.